Suzuki GSX-8R, tak zwany Instasport. Jest to motocykl, który w katalogu jest nazywany motocyklem sportowym, ale po kilku dniach z tym motocyklem stwierdzam, że jest to zdecydowanie motocykl miejski, taki codzienny, a nie ma kompletnie nic wspólnego ze sportem. Musicie przyznać, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. I dla kogoś, kto się nie zna na motocyklach, to z daleka mówi, że jedzie jakiś ścigacz. A czy to jest ścigacz? I rozwiejmy wszelkie wątpliwości. Tutaj mamy prawdziwego sportowca Suzuki GSX-R, mój były Gix, a tutaj mamy nową GSX 8R. Motocykl, który tutaj widzicie, jest motocyklem szosowo-turystycznym. Nie jest to ewidentnie motocykl sportowy. Pierwsza rzecz, która go dyskwalifikuje, to jest położenie kierownicy. Popatrzcie, jak nisko jest kierownica w Gixie. Popatrzcie, jak wysoko jest tutaj. Co powoduje, że podróżując 8R-ką jest nam bardzo wygodnie. I to jest na duży plus, ponieważ jeżdżąc ścigaczem mamy dość wymuszoną pozycję. Ta pozycja tutaj jest maksymalnie wygodna. Dla laika, dla kogoś, kto się nie zna, patrząc na 8R-kę, z daleka widzi ścigacza. Dla kogoś, kto cokolwiek ma związanego z motoryzacją, z motocyklami, od razu wie, że jest to motocykl szosowo-turystyczny. 8R jest motocyklem typowo miejskim. Moje wrażenia z dzisiejszej jazdy są takie, że jest to mega wygodny motocykl. Moc, którą dysponuję, jest w zupełności wystarczająca. Tutaj mamy 85 koni, tutaj mamy 125 koni, ale tutaj mamy kontrolę trakcji, tutaj mamy 3 mapy i możemy sobie to wszystko zbalansować. Tutaj nie mamy żadnych kontroli trakcji i tutaj musimy naprawdę uważać i pilnować się. W 8RC mamy dość nisko szybę, przez co jadąc szybciej chce nas ewidentnie zdmuchnąć. Ja mam 185 cm wzrostu. Jeżdżąc ścigaczem mogłem spokojnie jechać wyprostowany 150 i powyżej 150 mogłem się pochylać. Tutaj trzeba mieć zdecydowanie inną prędkość, ponieważ ta owiewka jest troszeczkę krótka, a siedzimy zdecydowanie wyżej. Na pewno są jakieś akcesoryjne szyby, więc pierwsza jakaś modyfikacja, którą bym zastosował, to dłuższa szyba, a druga modyfikacja to zmieniłbym czarne odważniki na takie kolorowe, bo jak się jedzie za takim motocyklem, to to są najbardziej skrajne punkty i super się to wyróżnia. Porównanie charakterystyk silnika. Gixa trzeba kręcić bardzo wysoko, żeby jechał. Jest to 600. Tutaj mamy pełny zakres obrotów i naprawdę jest to dużo płynniejsze, dużo bardziej stabilne niż w 600. Ona kusi, żeby to wkręcać bardzo wysoko. Tutaj możemy jechać na obrotach 5-7 tysięcy i jest to naprawdę bardzo komfortowe i bardzo się przyjemnie nim jedzie. Jeździłem torowo, wiem, jak się to odbywa.
Pozycja jest w porządku, natomiast ten motocykl, żeby użytkować typowo torowo, to trzeba by zastosować na pewno wyżej zamocowane sety. Popatrzmy, tutaj są zdecydowanie wyżej, tu są zdecydowanie niżej, co na pewno przeszkadza przy większych skrętach. Dziękuję bardzo Patrykowi za to, że przyjechał pokazać mi mój były motocykl. Pojechaliśmy na małą wycieczkę. W tym sezonie zdecydowanie częściej będę się pojawiał z filmami, częściej będę pojawiał się z nowymi motocyklami. Dojrzałem do tej decyzji, aby w końcu zacząć testować nowe motocykle, a nie tylko pracować i dłubać przy starych. Oczywiście mam w zanadrzu jeszcze 3 projekty starych motocykli, więc żeby być na bieżąco, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. Suzuki w wersji turystycznej, ale popatrzcie na wielkość siedzenia dla pasażera. No tu musi naprawdę siedzieć bardzo mała dupka, żeby ona się zmieściła, więc to jest pozycja w zasadzie taka sama jak na ścigaczu, czyli możemy uklasyfikować ten motocykl zdecydowanie jako pojazd jednoosobowy, mimo że ma to dodatkowe siedzenie oraz sety dla pasażera. Według mnie jest to mega niewygodne, nie mam z kim się przejechać, więc nie będę tego testował, jeździłem sam. Można takie krótkie przejażdżki gdzieś po mieście, to spoko, ale to siedzenie jest naprawdę malutkie, żeby, myślę, komfortowo podróżował tutaj pasażer na dłuższe trasy. Nie będę jakoś szczególnie wymądrzał się na temat parametrów technicznych, ponieważ one według mnie nie są aż tak bardzo ważne i kluczowe. Dla mnie w użytkowaniu takiego motocykla przede wszystkim jest ważna frajda i to, czy mi się dobrze nim jeździ. Parametry możecie sobie sprawdzić na stronie technicznej producenta. Super sprawa. Quick shifter góra-dół. Normalnie wbijacie biegi na wciśniętym gazie i to wchodzi naprawdę dobrze. Do zbijania wystarczy, że odpuścicie gaz i też działa to perfekcyjnie. To jest fajna sprawa. Suzuki możecie kupić w 4 kolorach. Takim jak tutaj, czyli według mnie chyba najładniejszym. Zaraz drugi najładniejszy to jest żółty. Kolejny, który dobrze wygląda, to srebrny, ale dlatego, że ma dodatkowo czerwone obręcze. I jest jeszcze ostatnia wersja niebieska. Może najmniej ten kolor mi się podoba akurat w tym motocyklu, ale też wygląda ciekawie. Jeśli chodzi o fajne rzeczy, lusterka, w których bardzo dobrze wszystko widać, światła LEDowe, długie, krótkie. To się może podobać. Minusem jest prawdopodobnie to, że jest dużo zakamarków i będzie to ciężko domyć. A z plusów, że bardzo dobrze te światła świecą. Jak widzieliście na nagraniu, ja jeżdżę cały czas w ciemnej szybie i normalnie bez problemu sobie wszystko widzę. GSX-8R Jest motocyklem sportowym, ale występuje też w wersji 8S, gdzie jest nakedem. Więc teraz pytanie, który jest sportem, a który jest nakedem? Tak naprawdę to jest naked z dołożonymi owiewkami, więc nie możemy nazywać tego motocykla sportowym. Nagrywamy w centrum miasta, ponieważ jest to taki typowy motocykl miejski. 8R jest bardzo udanym motocyklem, bardzo przyjemnie mi się nim jeździło. Oczywiście, gdy urwiemy ten ogon i zamontujemy tutaj sobie akcesoryjne mocowanie lampy, akcesoryjne mocowanie rejestracji, to we wszystkich nowych motocyklach jest bardzo słaby element. Bez problemu można to usunąć, założyć sobie coś bardziej akcesoryjnego. No może nie bez problemu, ponieważ tu jest cała lampa, tu są kierunkowskazy. Widziałem, że w sieci są już filmy, na których takie przeróbki zostały zastosowane. Wyświetlacz jak w wszystkich nowych motocyklach elektroniczny. Mogę się pochwalić, że zrobiłem już 518 km. Jest rok 2025, mamy światła LEDowe, mamy elektroniczny wyświetlacz, mamy kontrolę trakcji, mamy 3 mapy silnika. To dlaczego nie mamy CarPlaya? Jakby to ułatwiło, jeśli tu byłby CarPlay z możliwością podłączenia sobie telefonu. Najlepiej jakby tu był jakiś schowek, do którego się wkłada ten telefon, były dwa otwory chłodzące ten telefon i żeby tutaj nam przerzucało całość w CarPlaya, tak jak to mamy w samochodzie. To jest coś, co jest dla mnie dziwne, że w tak nowoczesnym sprzęcie nie mamy tej możliwości, bo gdzie zamontować sobie tu telefon? To jest zawsze i był dla mnie gdzieś tam problem i średnia opcja, jak zamontować właśnie telefon w motocyklu, żeby można było sobie dojechać gdzieś z nawigacją, bo jednak motocykl jest do przemierzania często odległości i zwiedzania miejsc, w których jeszcze nie byliśmy, więc nawigacja jest zdecydowanie przydatną opcją. Na pewno się pojawi komentarz, jakieś spalanie motocykla. No, jeśli ktoś pyta, ile pali motocykl, to znaczy, że chyba go nie stać na ten motocykl. Nieważne ile pali, to wszystko jest w katalogu. Pokazuje, że może palić 4 litry, ale jak będziesz jeździł szybko, będzie palił 5 litrów. Przy tej pojemności, przy tych osiągach, myślę, że realne to jest spalanie w okolicach 6-7 litrów. Bak ma 14 litrów, więc ciągle się tutaj wyświetla zasięg deklarowany w okolicach 200 km. Suzuki GSX-8R dostępny w salonie motocyklowym Suzuki MotoTrip w Modlnicy pod Krakowem. Znowu poczułem się jak prawdziwy motocyklista. Mogłem ubrać skórę, kask i pojeździć. To była jedna z lepszych majówek. No to na pewno jest jedna z lepszych majówek w przeciągu ostatnich 4 lat. Tak, bo od 3 lat nie jeździłem motocyklem. Bo <laughs> te złomy, które mam, to nie zaliczam jako motocykle, tylko jako zabawki hobbystyczne.
Więc fajnie. Oglądajcie i dawajcie subskrypcję. Cześć!